Witamy w kolejnym odcinku Pi razy drzwi. Tutaj obok mnie sprzedawca marzeń z portalu Mix Travel. Twoje ulubione miejsca na świecie. Zaczynając od tego e, najlepszego.
Tak. Najlepszego. Oj, powiem Ci, że no, no ciężkie pytanie, bo jest tych dużo miejsc. Na pewno słuchaj, no poza Grecją, yy, tu z bliskich krajów wymienię, to jest yy, Turcja, wypasione hotele, dużo zwiedzania. Możliwości zwiedzania, szczególnie zaskoczę Cię dla nas chrześcijan. Yy, Turcy mają tą fajną cechę w sobie, że yy, nie niszczą tego, wręcz te zabytki yy, typu Efes, Pamukkale, Kapadocja yy, zostawiają, opiekują się nimi i robią bardzo mądrą rzecz, robią na tym kasę. Takim swojskim krajem, który też jest blisko, jest Bułgaria, gdzie można zjeść dobrą sałatkę szopską, słuchaj, napić się fajnego piwa Zagorka. W okresach też jesiennych, zimowych bardzo lubię do Egiptu jeździć. Słuchaj, jest to taki region na przykład jak Marsa Alam, gdzie już tam w roku chyba dziewięćdziesiątym piątym pierwszy raz o tym pisałem artykuł do gazet. Czyli bardzo bliski kierunek i słuchaj, też piękne rafy, a rafy spotkamy tylko tak piękne jak w Egipcie, w Australii i na Karaibach. Z takich dalekich miejsc to oczywiście bardzo lubię te klimaty afrykańskie, czyli Zanzibar, Kenię. Chciałbym kiedyś wrócić, słuchaj, do północnej Brazylii. Tam na przykład jest taka miejscowość, jedna z ładniejszych plaż w ogóle yy, uznawana na świecie, Jericoacoara, na którą musisz dwie godziny jechać yy, takim samochodem terenowym. Przyjeżdżasz, a tutaj miejscowość, gdzie nie ma, słuchaj, ulic, dróg, wszędzie jest piasek, małe hotele, yy, wszędzie brzmi jakaś sobie muzyczka portugalska, yy, wieczorami so, są yy, tak, tak zwane ruchome bary, czyli, czyli ludzie na ta, z takimi barami chodzą sobie po plaży, możesz się napić drinka przy takiej plaży, możesz zobaczyć, jak capoeirę trenują na żywo. No, ciężko jest to, mam nadzieję, że w następnych odcinkach, które się będziemy się spotykać, będziemy po prostu pokazywać bardziej, tak, obrazy z tych miejsc, to wtedy, wtedy to gdzieś tam do, dotrze do tego serca i do świadomości. No, jak wiesz, też dużo się kupuje miejsc oczami, czyli, czyli widzisz zdjęcie i po prostu jedziesz tam. No, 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 na przykład z takich miejsc, które powiedzmy jeszcze lubię, to mogę wymienić oczywiście Italię, mogę wymienić yy, Hiszpanię. Ostatnio w tym roku właśnie, w tamtym roku, co poprzednim, yy, z takich, yy, to był taki rok, w którym yy, zobaczyłem Costa del Sol dopiero na przykład pierwszy raz, bardzo znane miejsce w Hiszpanii.
A co wybierają Polacy?
O, to jest dobre pytanie, słuchaj. Yy, co nasi rodacy wybierają? Więc tak, głównie są to hotele non inclusive.
To się wiąże z tym, że ludzie po prostu jednak e, widzę, że są wygodni, są zmęczeni życiem i jednak wybierają e, w dziewięćdziesięciu procentach hotele, w których po prostu no, mogą leżeć, byczyć się, czytać książki, odpocząć. W tym roku, który był, w, w, uwierz mi, wygrała Grecja, e, Bułgaria, Turcja. W tym roku jest taki trend, że bardzo dobrze sprzedaje się Turcja. E, bardzo sprzedaje się Egipt. Słuchaj, Grecja gdzieś zajmuje trzecie miejsce i czwarte Bułgaria, dopiero później Hiszpania. Hiszpania troszeczkę podrożała, ale powiem Ci, że raczej tu jako, te, jako medium, tak, widzę Brexit raczej, że to będzie totalna klęska Europy i Wielkiej Brytanii, więc wydaje mi się, że na tym rynek hiszpański może stracić, jeśli, jeśli, jeśli Anglicy tak brutalnie, twardo wyjdą z tego Brexitu, to, to na pewno rynek hiszpański na tym straci i mogą być lepsze ceny. Także takie są moje przewidywania, ale o, daj Boże, żeby to się skończyło w inny sposób, żebyśmy, nie wiem, zostali jednak w tej Unii z Brytyjczykami, ale widząc jednak to, co robią politycy, wydaje mi się, że to będzie twardy Brexit i dlatego też zachęcam y, wszystkich, żeby przychodzili do mnie zrobić sobie zdjęcie do dowodu i przy okazji kupowali wczasy.
Ty mówisz o tym urlopie, mhm. kiedy się siedzi i byczy, natomiast Polacy są znani z tego, że w czasie urlopu robią remont w domu, tak?
Mhm.
Czyli wyciągają farby, yy, burzą część ścian, yy, robią elewację, czy dobudowują garaż yy, do swojego domu.
Mhm.
Dlaczego warto odpocząć?
Powiem Ci tak, właśnie nie zgadzam się. Wydaje mi się, że Polacy już mają dość kupowania mebli, remontów, ee, bla, bla, bla. Wydaje mi się właśnie, że Polacy chcą wreszcie ee, złapać to, jak to Grecy mówią, siga, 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 czy ten, ten spokój i odpocząć. Czyli szukają e, w życiu czegoś innego. I dlatego może sprzedaż wakacji jest naprawdę coraz na wyższym poziomie i coraz lepsza. Taki przykład dam Ci na przykład. Parę lat temu bona, bona była Chorwacja. Zazwyczaj to było w ten sposób, że przychodzi mąż i mówi: kochanie, mam dla Ciebie fajne wakacje w, w Chorwacji. Brał samochód, zabierał żonę do jakiegoś tam apartamentu, kupował jej worek ziemniaków i te wakacje tak naprawdę tej kobiety yy, no, kończyły się dramatem. Siedziała w garach i tak dalej, i tak dalej. Obecnie yy, coraz więcej kobiet przychodzi yy, do mnie i one kupują wakacje. To jest genialne, ponieważ kobiety wreszcie chcą się wyzwolić, odpocząć i nie chcą siedzieć w garach. Więc drogie panie, pamiętajcie, jak przyjdzie do Was mój mąż, na pewno i nie sprzedam apartamentu w Chorwacji, tylko hotel na all inclusive.
<laughs> Okej. Czyli na pewno kobiety już do ciebie trafiają, bo po prostu wybierasz coś z myślą o nich, tak?
Tak. Tak, tak.
Jakbyś mi powiedział w takim razie, kiedy jeszcze do ciebie przyjść? Jeżeli teraz, no w tym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku chciałbym jechać powiedzmy w sierpniu gdzieś na wakacje, to kiedy zgłosić się, żeby uzyskać najlepsze ceny?
Mhm. Bogdanie, ja już lato sprzedaję od września, ponieważ zasada jest naprawdę bardzo prosta i dużo ściemniaczy na rynku, którzy mówią, żeby czekać na las. To jest nieprawda. Ja zachęcam do kupowania im wcześniej, zawsze jest tym taniej. Szczególnie jak ktoś myśli o wakacjach, jak większość Polaków, od powiedzmy tego piętnastego czerwca do piętnastego września, naprawdę jest to okres, który się rewelacyjnie sprzedaje i ten, kto, kto przychodzi wcześniej kupować do mnie, ma wybór, ma dobrą cenę, ma gwarancję ceny, możliwość zmiany terminów i to się sprawdza po prostu już od co najmniej tych siedmiu, pięciu lat, więc ta zasada nawet jest przy tanich liniach lotniczych, czyli im kupujesz wcześniej, tym kupujesz taniej, pewniej i masz wybór. Po prostu w ten sposób Ci powiem tak, że jeśli byś przyszedł do mnie w czerwcu i zapytał się, co ja Ci zaproponuję, ja Ci wręcz powiem to, co zostało w systemie, więc zawsze po prostu potwierdzam to i, i zachęcam do kupowania wakacji dużo wcześniej, przynajmniej z tą myślą pół roku, a nawet w tych promocjach właśnie od września do grudnia. Oczywiście teraz też w okresie tego stycznia, lutego czy marca jeszcze Ci znajdę coś, ale uwierz mi, że niektórych hoteli y, dobrych, sprawdzonych, takich czterogwiazdkowych już w systemie nie mam.
Na czym można zaoszczędzić, a na czym nie? Bo wiemy już, że można zaoszczędzić na tym, zarezerwując dany urlop na rok, rok wcześniej, tak?
Tak.
Czyli wiem, na czym warto zaoszczędzić, tak. a na czym nie warto oszczędzać. Czyli wiemy już, że z dużym wyprzedzeniem można dużo taniej kupić, ale co jeszcze byś polecał?
Mhm. Tak. Słuchaj, więc tak, yy, najważniejszą rzeczą, yy, dla niektórych osób hotel jest dodatkiem do wakacji, a dla niektórych najważniejsze jest miejsce. I często jest tak właśnie, że ludzie, yy, że ja staram się ludziom pierw yy, sprzedać, znaczy słuchając ich, pierw wybrać im miejsce na wakacje. I tak naprawdę, yy, jeśli nawet ten hotel, powiedzmy, który, który kupili i ma jakieś plusy czy minusy, to nadrabia to miejsce. Czyli na przykład ja y, bym zachęcał y, klientów, żeby pierw starali się y, poczytać o miejscu, do którego chcieli pojechać, a hotel dla mnie, znalezienie hotelu jest naprawdę bezproblemowe, to jest dla mnie dodatek. Oczywiście są klienci, mówią, którzy panie Olku, ja chcę mieć drewniany leżak, drinki oryginalne i wtedy nie żałujmy na, na tą cenę, nawet jak jest pięćset złotych wyższa, tak? Ale na przykład dużo mam klientów młodych, którzy, którzy na przykład wyobraź sobie, oni chcą imprezować, oni chcą w tym hotelu tylko się przespać, mieć fajne miejsce, fajne bary. To im sprzedaję na przykład taki hotelik Ewi czy gwiazdkowy. Mówię oczywiście, że zamiast dziesięciu sałatek mają na przykład trzy do wyboru, czy tam na przykład jeśli jest bufet, to na przykład jest pięć dań, a nie dwadzieścia. I wtedy, kiedy ja mówię prawdę o tym hotelu, oni są zadowoleni, jadą i mówią, panie Olku, o to nam chodziło, wydaliśmy dwa tysiące czy dwa i pół, ale po, powiedzmy Hotel i tak był super, a, a miejsce typu Faliraki czy dodatki do tego, bliskość Starego Miasta, Lindos, wynagradza nam to, co za co zapłaciliśmy na przykład, nie?
Czy jeśli ja zbiorę grupę przyjaciół i będzie nas powiedzmy sześcioro razem, możemy też dostać jakiś rabat?
W takich sytuacjach są organizatorzy, którzy przy małym grupom da, mogą dać dobrą cenę. Ale uwierz mi, Bogusiu, że przy grupach czasami jest tak, że wychodzi droższa cena. Dlaczego? Ponieważ organizator, kupując miejsca w hotelach, tak samo y, kupuje te miejsca w samolotach. I y, ciężko mu jest później y, jakby ten, ten układ zmienić. Więc y, turystyka czarterowa y, polega w ten sposób, że powiedzmy, jak masz dwadzieścia osób, to ja już muszę bardziej ci to robić jako grupę i czasami cena wzrasta, ponieważ ten organizator musi czasami dobrać te miejsca albo gdzie indziej kupić. Także, także to wszystko zależy od tego, czy będziesz miał dziesięć osób, czy piętnaście, czy dwadzieścia, czy trzydzieści. Więc tutaj jak gdyby no, cena może nie jest negocjacyjna, tylko po prostu trzeba naprawdę poczekać na, na przykład na, na wylicz, żebym ci ją wyliczył. Ale jak będziesz miał grupę typu na przykład, nie wiem, sześć osób, osiem, to wtedy ta cena raczej będzie taka, która jest w systemie, a nie w sprzedaży.
Co parę lat słyszymy coś takiego, że jakieś biuro podróży upada i turyści zostają w danym kraju, nie mają jak wrócić do Polski.
Mhm.
Jak można temu przeciwdziałać?
Bogdanie, odpukać to już jest skrajność, która się prawie nie zdarza w Polsce. Uwierz mi, że to już jest siódmy, ósmy rok, gdzie praktycznie takie sytuacje nie występują. Ja, i przede wszystkim mówię to o dużych organizatorach. Mamy świetny fundusz gwarancyjny, mamy zabezpieczenia bankowe biur podróży i zostali naprawdę bardzo mocni partnerzy, organizatorzy, którzy po prostu no, nie mają z tym problemu, ponieważ zarabiają na siebie. Powiem Ci, że zdarza się czasami, że słyszysz jakiś, o jakimś małym biurze, jakichś takich ekscesach typu, nie wiem, że biuro dwa autokary nie wysłało. Więc yy, yy, o co ciekawego powiem Ci na przykład, że jeśli yy, w ogóle temat turystyki jest bardzo medialny. Yy, I zawsze mnie boli to, że na przykład jeśli yy, zdarzy się organizator jakiś mały, który na przykład, nie, nie wiem, nie wy, yy, powiedzmy zbankrutuje i zostawi pięćdziesiąt osób za granicą, to się o tym mówi trzy dni w telewizji. Ale jak jakiś zakład pracy zamknął, z pięć, w którym pracowało pięćset osób, się o tym nie mówi. Więc to jest, wiesz, to jest po prostu taka branża bardzo medialna i naprawdę nie bójmy się, ponieważ są bardzo dobrze, dobre biura podróży na rynku, mają dobre zabezpieczenia i teraz dzięki tej ustawie o turystyce masz taką możliwość przy tym funduszu gwarancyjnym, że jakby nawet taka sytuacja się zdarzyła, to jest tak dużo tych pieniążków, że każdy klient otrzymałby zwrot pieniążków co do złotówki.
Chcę jechać na wakacje. Do jakiego kraju, w jakim miesiącu warto pojechać?
Tutaj faktycznie kalendarz tych wyjazdów jest ciekawy, ponieważ tak, są kraje, które mogą być krajami na wyjazd całoroczny, takie na przykład jak Egipt, Wyspy Kanaryjskie. Tu powiedzmy do krajów Morza Śródziemnomorskiego polecałbym Ci wyjeżdżać na przykład tak od maja do października. W okresie na przykład wyobraź sobie od października, listopada, grudnia, stycznia, lutego jest pora sucha w takich miejscach jak Kenia, jak na przykład yy, Karaiby. Czyli tu, to, to jest też właśnie mm, bardzo cenna uwaga i jeśli byś przyszedł do mnie i powiedział, że na przykład chcesz yy, na Dominikanę polecieć, to, to bym Ci polecił ten okres typu właśnie od października do marca, kiedy tam jest pora sucha. Jakbyś na przykład chciał polecieć do Egiptu, bardziej bym Ci zaproponował na przykład ten Egipt w maju, w czerwcu, yy, powiedzmy w październiku, listopadzie, kiedy tam jest nie pięćdziesiąt stopni, a na przykład yy, czterdzieści czy trzydzieści pięć. Ale z drugiej strony powiem Ci taką ciekawostkę, że ludzie też się nieraz boją Egiptu w lipcu, sierpniu, ale tam jest bardzo fajne suche powietrze. Mimo wszystko, że on jest bardzo gorący, ciepły w, w lipcu, sierpniu, to jest tam bardzo fajnie, fajne takie, takie powietrze suche i na przykład dobrze astmatycy je znoszą. A na przykład w Turcji w tym okresie będziesz miał e, temperaturę podobną, ale będziesz miał większą wilgotność. Także to jest też bardzo szeroki e, temat i ciekawy, który możemy rozszerzać w następnych spotkaniach.
Podróże to coś takiego, co e, powoduje, że się zmieniamy. Czy jakie zmiany nas czekają, kiedy pojedziemy do danej miejscowości?
Mhm.
Czy jesteś w stanie na przykład powiedzieć, że jeżdżąc co roku do, do Grecji, po pięciu latach zostaniemy szczę- będziemy już szczęśliwsi? Będziemy szczęśliwi. Czy na przykład jadąc co, co roku przez pięć lat do Grecji, okaże się, że będziemy z roku na rok coraz bardziej szczęśliwi.
Mhm. Powiem Ci, że na pewno będziemy yy, na pewno wypoczęci. Na pewno będziemy szczęśliwsi yy, wspomnieniami, yy, które zostają jeszcze w snach, czy tam yy, przede wszystkim na zdjęciach. To jest coś takiego, co jednak wyciągasz po pięćdziesięciu latach i, i jest pięknego. Yy, I zostają jakieś też yy, przyjaźnie. Czasami jest tak, że naprawdę spotykasz ludzi. Ja mam takie przykłady z swoich wakacji, że spotykam się z ludźmi, których, słuchaj, spotkałem dziesięć lat temu na wakacjach yy, moją żoną i córką yy, do dzisiaj. Także to no, no, podróże naprawdę, wiesz, to jest coś, co Daje ci tyle szczęścia, dużo, tyle wiedzy, tyle, wiesz, w życiu, że no, opisanie tego jest, wiesz, no mówię, wymaga paru książek, tak?
A z kim jechać? Czy jechać z narzeczoną, przyszłą teściową, czy jednak zostawić tą przyszłą teściową w domu?
Mhm.
Czy jeżeli jesteśmy już małżeństwem, zabrać ze sobą dzieci?
Słuchaj, no to tu jest, to jest też ciekawy temat, bo w biurze różne, różne sytuacje widzę i muszę ci powiedzieć, że ja bym na początku zrobił taką rzecz. Wybrał sobie coś, co ty lubisz, na przykład powiedzmy z narzeczoną, czy miejsce, czy które ci doradzę, a później ewentualnie wspomniał o tym znajomym. Jeśli oni chcą, to się mogą do ciebie dołączyć. Bo często, powiem ci szczerze, wychodzi na to, że przychodzi do mnie, powiedzmy, garstka osób, czy około pięciu rodzin. I powiedzmy na dziesięć takich grupek, tak naprawdę dwie, trzy jadą razem. Ponieważ każda rodzina ma inną wizję, inne zapotrzebowania, inne prośby i czasami się nawet te osoby skłócą niepotrzebnie. No, takim jesteśmy troszeczkę, wiesz, narodem, gdzie po prostu no, ciężko nam się dopasować do innych albo być wyrozumiałym. Czyli, czyli jednak bym sugerował, y, oczywiście, jeśli macie taką y, fajną rodzinkę, że, że przyjaźń jest od lat, że się dogadujecie, jak najbardziej, to, to zapraszam y, jeździć dwie, dwie, trzy osoby, bo też mam dużo takich grup oczywiście, że, że się dogadują i so, te wakacje są wspaniałe. Nawet, y, nawet powiem szczerze, że y, no na szczęście coraz więcej mam takich osób, że pojadą dwie, trzy rodziny, tak im się spodoba, że później następne, y, powiedzmy, dokoptują na drugi rok. Ale jednak na początek bym uważał w ten sposób, że wybrałbym coś dla siebie, zwłaszcza na pierwszy raz jak jedziesz, a później ewentualnie powiedział znajomym, jeśli oni chcą, niech się do ciebie dostosują. Wiesz co, to jest o tyle wygodne, że zobacz, że yy, o to mi nawet często klienci opowiadali, którzy do Chorwacji jeździli, że jeździli jakimś busem na siłę w siedem osób, mieszkali w jakimś tam domku czy apartamencie yy, w dziesięć osób i ciągle tam się kłócili, bo wiesz, ten chciał to, drugi chciał tamto. Ty, kupując u mnie wakacje w czarterze, zazwyczaj ma każda rodzina osobny pokój. Czyli ty sobie możesz wstać o siódmej, druga osoba o dziesiątej, jeden sobie może iść na kolację o dziewiętnastej, drugi o dwudziestej pierwszej. Czyli jesteś, wiesz, na tych wakacjach niezależny, tak? To, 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 to co mówię na początku, czyli kupowanie y, wakacji w czarterze nie jest jakimś żadnym niewolnictwem, to jest wręcz y, coś pięknego, bo masz jak w przedszkolu opiekę nad wszystkim tematem, a zarazem możesz robić co chcesz.
A co powiesz na tym, żeby podróżować w pojedynkę?
E, powiem tak, ja nie jestem typem samotnika, więc yy, dużo słyszę, yy, czy oglądam vlogerów, którzy, którzy yy, robią tego typu podróże. Na pewno trzeba mieć dobre zdrowie, no jednak moim zdaniem też komunikować się z rodziną, nieważne w jakie miejsca się jedzie, tak. Także yy, ja powiem tak, że też yy, chciałbym tu przekazać taką yy, informację yy, ludziom, że jednak na wakacje czy gdzieś na wyjazd trzeba mieć pieniądze.
Te ściemy typu na przykład pojadę, coś zaliczę, są trochę bez sensu, bo wyobraź sobie, co z tego, e, mam przyjaciela dziennikarza, który zachęca do taniego latania i tylko wylicza, że kawę kupi za dwa euro, a bilet kupił za, za pięć złotych, e, a się okazuje, jak z nim rozmawiam, to po prostu e, nawet nie spróbował tego, czy tego, czy tego lokalnego. Czyli wiesz, jechać na wakacje po to, żeby coś zaliczać, bo to jest najtańsze, no to, to, to nie wiem, czy jest sens w takim podróżowaniu. Ja uważam, że człowiek, który chce gdzieś pojechać, powinien mieć z sobą y, trochę y, dwieście euro, trzysta gotówki, jakąś kartę kredytową, jakąś apteczkę, powinien pójść sobie do fajnej restauracji, wiesz, czy, czy do jakiejś tawerny, spróbować czegoś lokalnego, dobrego deseru, jakiejś emocji, wiesz, kupić dobrą butelkę wina, a nie tylko, wiesz, po prostu jechać na wakacje po to, żeby coś zaliczać. No, bez sensu. Także uważam, że lepiej sobie poszczędzać, wrzucać sobie pieniążki do skarbonki, do świnki, rozwalić ją i poszaleć na tych wakacjach, a nie tylko, tylko oszczędzać i, i wiesz, tu wszyscy nas uczyli od młodego oszczędzania. No po prostu wakacje są po to, żeby, słuchajcie, wydać trochę kasy, poszaleć i bawić się.
Moim gościem był Aleksander Kramarz. Może podasz teraz swój numer telefonu?
Moi drodzy, telefon do mnie to jest pięćset pięć sto pięć trzysta czterdzieści pięć. Zapraszam Was do Prudnika.